Zapewne wiecie, że Polska to taki rejon geologiczny, gdzie mamy olbrzymią ilość zasobów mineralnych. Są to zasoby, które są obecnie potrzebne różnym koncernom światowym, żeby realizować swoje plany. Magnetyt i tym podobne. To przecież tam w Orzyszu siedzą i pilnują teraz, żeby to nie Polacy zyskiwali, tylko kto inny. Tam nie czołgi jeżdżą, tylko sprzęt wiertniczy. Chciałbym Was zaprosić na stronę takiego Obywatelskiego Komitetu Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Zawiaduje tą organizacją pan Krzysztof Tytko, człowiek, którego znam osobiście, naprawdę nieustraszony patriota, który odsłania nam kulisy tych wszystkich afer, przejęć, Orlen, Lotos i tym podobne. Na razie mamy te olbrzymie zasoby, ale nasze dzieci i wnuki mogą już nie mieć do nich dostępu. Zapraszam do materiałów, które będą, link do nich będzie w komentarzach i w opisie tego filmu, bowiem jest tego bardzo dużo. Zapraszamy.